Hello, my friend is... Siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber Picio Gameplaygay. Nie no, żartuję, nie ulubiony, a i śpieszę się tak, nie, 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 żartuję, żartuję, nie, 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 żartuję, wiecie? Wiecie co? Co? Zrobię cięcie i przygotuję się do odcinka, no. Nie, nie, nie napiszę nic na karteczce, tylko no. No. Pakam grzybki chcę. Nagrywam teraz. O Boże. Chyba kręcenie kołem to nie jest dobre. To... Ludzie, kamień dropnąłem. Naprawdę kamień. Teraz se gadam z ziomkiem moim, ale wy go możecie nie słyszeć. Ale nie przez Skype'a. Dobra, cięcia, aż dropnę drugą rzecz, bo do dziesięciu grzybków ja. I próbuję grzybki. Ogo to O M C M. O, o, o. Nie no, ja ja se robię z was ziomeczki. Patrzcie. No, no, napisałem temu, co gadam, a ten, no, widzicie tutaj elo ty, a tutaj przywitaj i ty napisałem. No i nie przywitał was, widzicie, takie chamstwo w tym kraju. Dobra, dzień. A myślałem, że cięcie. Myślałem, że już grę mi wywali. Ale jak widać, nie wywaliło gry. Ile nagrywam? O Boże. Ym. Y, to będzie nudny odcinek. Nie. Wiecie co? Posłuchajcie coś. No. No. Yy, Boże. Patrzcie, mogę sobie guzikiem wyłączać i włączać mikrofon. Sorry teraz, jak będą szumy. Włączyłem i wyłączyłem. Sorry za szumy. No ale cóż. Mikrofon to mikrofon. Oj. Sorki. Sorki, syn Kowala. Tralala. Robimy. Czekajcie, zobaczę, który ja mam level.
O, postać, nie poczta. sto dwudziesty szósty. Widzimy się przy sto trzydziestym. Ziomele. Nie powiem. Jak widać, piękne misje robię. Tutaj macie udowodnione, że robię misję. I wywali mi grę za trzy, dwa. Ja dobre uniki robię. Gdzie unik zrobiłem? Wcale nie trafiła. Czekaj. Czekajcie. Powiedz coś. No, może go teraz słyszeliście. Może go teraz słyszeliście, nie wiem, nie wiem. Ekipa w pierdol. Ja najlepsza ekipa. I robimy cieniuszko. Jesteśmy przy sto trzydzieści. I zobaczcie. Jaki klejnot. Tu, tu. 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 Nie, gówno to jest tu. To jest jakieś gówno. Więc cieniusz. Czekajcie. O, co tu jest? To czekajcie, cięcie. Aha, dobra, nieważne. Nieważne. Witam was serdecznie. Wbiłem ten sto trzydziesty level. I... Czekaj, teraz. No, <laughs> może go słyszeliście, bo mam cicho, ale nie wiem. Robię cięcie i se, no, poustawiam staty dokładnie. Dobra, ziomeczki, chyba będziemy kończyć ten odcinek. Ja się z wami żeg- żegnam. Ze mną był Tyjomser. Czekaj. Czekaj. No, teraz. No.
Nara.
No, na razie, ziomeczki. No, był ze mną Tyjomser i my się z wami żegnamy. No, powiedz do widzenia.
No, nara. Do widzenia, do widzenia, YouTube.
No. No, więc...